Moi drodzy, dzień drugi, witajcie. Jestem właśnie pod Wersalem, pod pomnikiem Ludwika czternastego. Zaraz będę wchodzić do środka. Kilka słów wstępu, bo nie wiem, jak to później się potoczy, nie wiem, czy bateria mi nie padnie tak jak wczoraj. Opowiem Wam zresztą w hotelu, co się wydarzyło. Ten zamek, właściwie ten pałac wybudował um, Ludwik trzynasty, czyli ojciec Ludwika czternastego, jako e, Hunting Lodge, czyli taki domek myśliwski jakby. No a ten w obecnym stanie, który widzicie, jest wybudowany na zlecenie Ludwika czternastego, czyli Króla Słońce. Bardzo się cieszę, że mam możliwość tutaj być. O dojeździe i wszystkim tego rodzaju opowiem Wam już z hotelu później, jak dojadę. Mam nadzieję, że nic mi się nie rozładuje dzisiaj. Także zapraszam Was na zwiedzanie Wersalu. No myślę, że w przypadku tego pałacu złote, a skromne powiedzenie niekoniecznie się sprawdza. Chyba dobrze było wziąć ze sobą okulary przeciwsłoneczne, bo to złoto aż po prostu daje po oczach.
Pod względem przepychu nic nie dorównuje Wersalowi. Ten pałac zbudowany był za Ludwika czternastego, ale nie jest on ani najstarszy, ani największy we Francji. Natomiast stanowi ucieleśnienie wyobrażeń o monarszej rezydencji. Ludwik czternasty, czyli Król Słońce, zlecił budowę tego château i założenie otaczających go ogrodów. Posiadłość należała jednak, tak jak Wam już kiedyś powiedziałam, pierwotnie do jego ojca Ludwika trzynastego, który jako zapalony myśliwy postawił w lesie dwór, który kazał później rozbudować. Ukończona budowla doskonale obrazuje ambicje Króla Słońca, czyli Ludwika czternastego, jako władcy absolutnego, którego wizja panowania podporządkowana była zasadzie chwały. Sami widzicie, jak Ludwik czternasty rozumiał pojęcie chwały. Wszystkie sale wykończone są albo złotem, marmurem sprowadzanym z całej Francji, a motywem przewodnim są planety krążące wokół Słońca. Teraz widzicie tutaj królewską sypialnię. Jeden z apartamentów, które powstały, gdy władca doszedł do wniosku, że potrzebuje więcej pomieszczeń zapewniających mu prywatność. I w związku z tym od pewnego e, czasu te ozdobne komnaty pełniły jedynie funkcje reprezentacyjne. Król przyjmował w nich audiencje, a mieszkał w starszej części pałacu, wychodzącej na marmurowy dziedziniec.
Zamiłowanie Ludwika czternastego do przepychu najbardziej widoczne było w Galerii Zwierciadlanej. Jest to siedemdziesięciometrowa sala, która ciągnie się przez całą długość tej zachodniej fasady i siedemnaście wielkich arkadowych okien galerii wychodzi na ogrody, a po drugiej stronie tych okien e, odpowiada im siedemnaście ogromnych kryształowych luster, których składa się oczywiście z e, kilkunastu mniejszych. Komnata królowej ocieka jeszcze bardziej złotem niż komnata Ludwika czternastego, ale jak możecie się domyślić, kobiety mieszkające tutaj miały jeszcze mniej prywatności niż monarcha. Barokowe ogrody Wersalu miały obrazować panowanie człowieka nad przyrodą. Zostały one zorganizowane na tak naprawdę dwóch osiach, północ-południe i wschód-zachód. Możemy zatracić się naprawdę spacerując po tych ogrodach na długie, długie godziny. Mamy tu i groty, i fontanny, i labirynty, małe stawy.
Warto było przetrwać te męki w Wersalu. Naprawdę jest to nie, po prostu nie niedoceniajcie tego, ile po prostu tutaj jest do zwiedzenia w Wersalu. Teraz ja po prostu odpoczywam. Muszę tak przyznać. Chociaż mam lęk wysokości, zobaczcie. Jezus. Boję się tylko, żeby mi tutaj wszystko nie spadło zaraz. Piękno tego miejsca aż mnie ściska w gardle. Naprawdę się czasami tak można wzruszyć bardzo, będąc po prostu mają moż-, mając możliwość bycia w takich miejscach, jest po prostu nie do opisania. Muszę przyznać, że ja już jestem tak obładowana i tak umordowana, że już mam na sobie ten sweter, mimo że jest chyba dwadzieścia pięć stopni. Już nie chce mi się tego po prostu kolejne rzeczy wkładać do torby. A powiem Wam, że mam ze sobą e, jedną taką mniejszą torebkę i, i taki, taki wielki po prostu sak, czyli taki wór em, z Longchamp, ale, bo tam mi się mieści po prostu wszystko, aparat, wiecie, taki mm, tripod do, do telefonu i do aparatu, wszystko. Ach, ale chyba zaraz gdzieś muszę usiąść, bo zaraz tutaj padnę na środku ogrodu. To, jak tutaj pachnie w tym ogrodzie, jest nie do opisania. Przepięknie, jak po prostu wiosna w parku okwieconym po prostu za dawnych dziecięcych lat. Przepięknie.
Muszę Wam przyznać, że ja już po prostu padam, ledwo stoję na nogach i po prostu tak najlepiej bym się gdzieś położyła, coś zjadła, za wodę to bym po prostu chyba naprawdę nie wiem co dała. E, tylko chyba w pałacu są jakieś restauracje, więc ciężko jest tutaj w parku w ogóle cokolwiek znaleźć, także miejcie to na uwadze, no chyba że znajdę, to dam Wam później dodatkową informację. No teraz jesteśmy w kolejnym miejscu. Ja nadaję już do Was z przyszłości i wyobraźcie sobie, jednak jest tutaj coś do zjedzenia. Co prawda to jest tak, nie wiem, taki ibis można powiedzieć, ale przynajmniej czy jakieś em, naleśniki z em, łososiem, które sama jadłam, czy em, chociaż to chyba nie był zbyt dobry pomysł, wiecie, w środku słońca, e, po prostu jakaś, te, jakiś taki szałas, e, ten ibis zbudowany i wiecie, ja jem rybę w środku e, po prostu wiosny i lata, także nie wiem, czy to był dobry pomysł, przekonamy się. W każdym razie można było sobie coś kupić i do picia, i do jedzenia, także chociaż czystość pozostawia do życzenia, ale jeśli będziecie tak jak ja po prostu umierać z głodu i z pragnienia, no to myślę, że to jak najbardziej jest okej. Poza tym ja nie mam jakichś takich, wiecie, wygórowanych wymagań. No i tak, teraz jestem przy fontannie, skwerze Dafne. W tym parku, w tych ogrodach można spacerować po prostu godzinami. Teraz już nie mam przynajmniej takiej fazy, że, że zaraz po prostu się przewrócę, także wszystko jest ok. Mogę po prostu dalej spacerować sobie i mm, odkrywać e, uroki tego miejsca. Co to był za dzień? Jestem już w hotelu, przyjechałam teraz po Wersalu, całkowicie zmordowana. Naprawdę na Wersal trzeba, tak, tak jak ludzie mówią, przeznaczyć sobie minimum jeden dzień i tak rzeczywiście jest. Ja tam byłam e, od godziny właściwie dziesiątej się tam już gdzieś krzątałam. Miałam wejście na jedenastą trzydzieści. Jeśli jesteście w ogóle zainteresowani, jak to wygląda, to jak sobie zarezerwujecie online bilet, no to wtedy mm, są godziny połówkowe, czyli na przykład, nie wiem, dziesiąta trzydzieści, jedenasta i tak dalej. Najlepiej się ustawić już do tej kolejki Jeśli wiecie, że na przykład przed chwilą weszła kolejka z dziesiątej trzydzieści, jedenasta się już ustawia, no to jest duże prawdopodobieństwo, że ta kolejka, która była dziesiątą trzydzieści, będzie waszą jedenastą trzydzieści. Tak było w moim przypadku, tak też zrobiłam zaraz, kiedy oni już weszli, a tam była, nie wiem, przed jedenastą, ustawiłam się w tej kolejce i później naprawdę e, dziękowałam samej sobie za to, bo e, gdy patrzyłam po prostu w tył, później ta kolejka ciągnęła się e, od właściwie bramy, tej, wiecie, złotej całej, aż <laughs> praktycznie do pomnika Ludwika czternastego. Nie no, może trochę przesadzam, ale naprawdę była bardzo, bardzo długa ta kolejka. W ogóle co Wam chcę jeszcze powiedzieć, to um, ja tam byłam, no właśnie, od tej godziny dziesiątej do mniej więcej osiemnastej, więc no niezła dniówka tak naprawdę można powiedzieć. W samym um, pałacu byliśmy um, od tej jedenastej trzydzieści do mniej więcej czternastej, czternastej trzydzieści, jakoś tak, czyli no trzy godziny trzeba e, zarezerwować sobie na to. Plus jeszcze później poszłam do, wiecie, zwiedzać ogrody. No i po tych ogrodach można krążyć, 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 krążyć. Tak naprawdę jest to jeden wielki, piękny labirynt. Szczególnie, że teraz jestem bardzo w ogóle zadowolona z tego, od razu już Wam muszę powiedzieć, że byłam tam teraz w maju, końcówką maja. Było bardzo ciepło, mieliśmy dzisiaj dwadzieścia pięć stopni i muszę Wam powiedzieć, że gdybym była tam latem, było naprawdę gorąco dzisiaj, więc nie jestem w stanie sobie tego <laughs> wyobrazić, jak będzie gorąco latem tam, więc ja jestem zadowolona, że byłam wiosną i tyle, czyli tak, do godziny właściwie o czternastej trzydzieści, tak mniej więcej do godziny tej siedemnastej trzydzieści bym powiedziała, bo jeszcze tam dojście do, wiecie, do wyjście, dojście do um, train station, czyli do, Jezus, do dworca kolejowego. No to um, trochę tam mi zajęło. Z dworca tak naprawdę nie jest dużo do przejścia, może pół kilometra. Wychodzicie z dworca, trochę odbijacie w lewo i tylko i wyłącznie prosto i dochodzicie do, do pałacu, więc tutaj w ogóle nie ma z tym problemu. Muszę Wam powiedzieć, że jeśli Was interesują takie ciekawostki, co można tam wnieść i tak dalej, nie można jakichś tam wielkich napojów i tak dalej, jest um, kontrola biletów chyba dwukrotna i później jest jeszcze kontrola taka, wiecie, security na taśmie, tak jak na lotnisku wjeżdżają Wasze bagaże, ale muszę Wam powiedzieć, że ja wzięłam ze sobą taki tripod, można powiedzieć, trochę taki mały statyw jakby do kam, mm, lustrzankę małą udźwignię, udźwignię telefon i tak dalej i wszystkie takie, wiecie, aparaty rozkładane. Miałam też ze sobą lustrzankę.
Miałam, no wiadomo, telefon, miałam jakieś tam jeszcze inne przyrządy. I powiem Wam szczerze, byłam zdziwiona, bo gdzieś tam przeczytałam na stronie Versailles, że, mm, że nie są dozwolone statywy i tak dalej, więc oni tego nie sprawdzają tak jakby chyba zawartości tych toreb. I później nikt absolutnie się nie czepiał, tak jak na przykład kiedyś byłam w Parku Luksemburskim tutaj w Paryżu i normalnie wyciągnęłam sobie statyw, żeby zrobić zdjęcia, park jak park, żeby zrobić zdjęcia lustrzanką. I powiem Wam szczerze, od razu ochrona podchodziła do mnie, dwukrotnie chyba, zupełnie inne osoby, więc podejrzewam, że nie można robić tam zdjęć, bo to jakby już nosiło dla nich znamiona profesjonalizmu, czy wiecie, professional photos i no coś takiego jest zabronione ewidentnie, jak na to wygląda. A tutaj w tym Wersalu myślę, że to też niekoniecznie jest dobrze widziane gdzieś tam z tymi tripodami i tak dalej, ale nikt na to nie patrzył, zupełnie nikt, nikt nie podchodził, także można było się zająć sobą tak naprawdę, więc to mnie cieszyło, że można sobie tam po, pohasać, ale powiem Wam szczerze, po tylu godzinach chodzenia naprawdę ostatnią rzeczą, jaką mm, chciało mi się robić, to te, wiecie, zdjęcia, rozkręcanie, bo ja mam taką, jakby ten tripod to jest taki składany, więc za każdym razem wiecie, że, bo miałam go w torbie takiej, takiej z Longchamp mniej więcej takiej wielkości, tej takiej ortalionowej, no to za każdym razem rozkładanie tego, skręcanie i tak dalej, później w zależności czy telefon, czy lustrzanka, no to znowuż skręcanie i, i tak dalej. Więc to już, powiem Wam szczerze, już jestem chyba na to za stara, bo już to już jest nie na moje nerwy, mimo że bardzo lubię tak jakby ten cały proces i mieć pamiątki z tego, ale po, już powiem Wam szczerze, że to, to wymaga naprawdę mocnych nerwów. No i co tam jeszcze chciałam Wam powiedzieć? Muszę przyznać, że mimo tego, że przyszłam teraz do domu po caluteńki, wyszłam z domu, znaczy z domu, z hotelu o godzinie ósmej i teraz jest godzina, poczekajcie, poczekajcie, jest godzina dziewiętnasta czterdzieści dwa. Jeszcze w międzyczasie byłam w, sumie w supermarkecie i tak dalej. No to jak na, na te jedenaście godzin, jeśli dobrze liczę, to powiem Wam szczerze, że mój make-up wcale nie wygląda tak źle. I to jest e, kolejny raz, kiedy muszę Wam polecić em, ten nie podkład, tylko ten B B Cream z Misshy. Kurczę, to jest świetny podkład. Wczoraj, em, akurat to był dzień przyjazdu i rano, chyba o piątej nad ranem nakładałam na coś siebie podkład i stwierdziłam, że nałożę sobie podkład matujący z Fenty.
I słuchajcie, przyjechałam tutaj e, około dziesiątej do Paryża pociągiem i ten podkład wyglądał naprawdę strasznie. Takie, takie wiecie, się dziury mi robiły wręcz, że tu gdzie się dotknęłam gdzieś tam przy, wiecie, no jak to jest w pociągu, tak? To już miałam po prostu dziury poodklejane, a tutaj, mimo że cały dzień po prostu gdzieś tam hasałam, to zobaczcie, no wiadomo, w miejscach gdzieś tam przy nosie i tak dalej się to wszystko powycierało, tu są moje plamy od słońca. Nie wiem, jak to się dzieje, noszę S P F zawsze, zawsze i robią mi się, no są one widoczne, te, te plamy, no nic z tym chyba nie zrobię, tylko jakaś witamina C, retinol i tak dalej. No nieważne. E, wiadomo, już um, szminki nie ma. Cień jako jedyny, po prostu ostatni bastion, wszystko zostało, ale ten krem B B z Misshy, on przynajmniej jeśli schodzi, to widzicie, trochę się wyświeca. Ja też nie nakładam pudru za dużo, więc um, to jest pewnie tego kwestia, ale um, jeśli on schodzi czy ściera się, to jest to w miarę takie, muszę Wam powiedzieć, takie naturalne. Więc tutaj nie musiałabym nic zmywać i tak dalej. Jak widzicie, pokazuje się Wam tutaj bez żadnego problemu. A puder, gdzie nakładałam dzisiaj, to nakładam, no i chyba dlatego nie, nie błyszczy się, nakładałam tutaj trochę na czoło, no czoło się błyszczy, czyli nie zadziałało. I nakładałam na tutaj boki nosa, bo wiecie, jak tam używam okularów przeciwsłonecznych, to nie chcę mieć tego poodbijanego, mimo wszystko to wszystko się robi, wszystko się odbija, więc to jest pic na wodę, fotomontaż tak naprawdę. No i nie, nic. I um, jak dotrzeć do Wersalu, to um, opowiem Wam może w osobnym filmie, bo to było w sumie takie mało, nie lada wyzwanie, bo um, próbowałam gdzieś zdobyć na YouTubie jakieś informacje do tego, jakie bilety kupić tak naprawdę, bo to, że muszę kupić jakieś bilety na pociąg, no to jest jasne, ale jak tego dokonać i tak dalej, to może opowiem Wam dla zainteresowanych tylko w um, osobnym filmie. No i tyle. A co Wam jeszcze chciałam opowiedzieć wczorajszą akcję, czyli to był mój pierwszy dzień, kiedy przyjechałam tutaj i poszłam sobie do Centrum Pompidou, zresztą pewnie jeśli oglądaliście vloga, no to um, widzieliście, sto procent baterii. Przed wyjściem naładowałam sobie jeszcze na fulla. Może to jest moja wina, bo wiecie, jak, jak wygląda sytuacja ja i sztuka. Wchodzę po prostu tam i jak w sklepie, wiecie, dla dzieci z cukierkami, wszystko po prostu. I to jeszcze sztuka nowoczesna, rewelacja, po prostu rewelacja, no ale nie o tym. I wyobraźcie sobie, po chyba dwóch godzinach zaczęłam tak patrzeć na telefon, u, już mam dwadzieścia pięć procent baterii. I powiem Wam, że to już jest niebezpieczne, bo jeśli jesteście gdzieś, gdzie nie do końca jeszcze znacie okolice, bo jeszcze jak byłam kilkakrotnie w Paryżu, no to w innych rejonach, że tak powiem, nigdy nie zagłębiałam się w tamtą stronę, tak jakby po tamtej stronie Sekwany.
Nie eksplorowałam tych terenów i Centrum Pompidou właśnie tam, tam jest i przyznam Wam szczerze, zjadłam sobie jeszcze coś po tym, byłam już totalnie padnięta, zjadłam, wypiłam cydr i tak dalej i zbieram się do domu. Zaczął mi telefon trochę dziwnie się zachowywać, tak wiecie, jakby tak się zawieszać trochę i przy dwudziestu pięciu procentach, wyobraźcie sobie, on mi kurde padł, żeby nie użyć innego słowa. Próbowałam jakoś go, wiecie, sprawić, żeby powstał, ale nic to nie dało. Jeszcze było po prostu gorzej. Rozładował się kompletnie. I muszę Wam powiedzieć, że to jest trochę taki powrót do dawnych czasów i do takiej orientacji w terenie. I widzicie, jak, jak jednak telefony robią z nas takich, um, takie kaleki po prostu, bo bez telefonu w dzisiejszych czasach już czujemy się trochę jak bez ręki. I mimo że ja wczoraj nie wpadłam w panikę, bo mniej więcej jeszcze to metro paryskie już po tylu razach znam, mimo że te linie dokładnie nie, ale wiecie, już tam dwa razy nimi pojechałam em, wczoraj, to już mniej więcej wiedziałam co i jak, ale do tego centrum Pompidou zupełnie nie wiedziałam, em, tak jakby jak, jak się jedzie, tylko znałam tą podróż do. I słuchajcie, gdybym ja patrzyła gdzieś w telefon, nie wiadomo co, dochodząc do tego, mimo że i tak korzystałam z Google Maps dochodząc do Pompidou, i powiem Wam, że gdybym nie zapamiętała sobie jakoś mimo wszystko tej trasy, to ja nie wiem, jak ja bym dotarła do tego hotelu. A jeszcze jestem na tyle głupia, że adresu mojego hotelu sobie też nie zapisałam nigdzie. Telefon kompletnie padł. Nie muszę dodawać, że jestem sama w Paryżu, więc um, możecie sobie to wyobrazić, jak to wyglądało. Drugi telefon, mój polski tak jakby telefon zostawiłam w hotelu, no bo stwierdziłam, że wezmę ze sobą tylko ten jeden. Nauczka z tego jest taka, albo po prostu muszę sobie kupić jakiś taki, wiecie, aparat, którym będę w stanie nagrywać i, i robić zdjęcia, nie używając telefonu, bo wszystko robię jak na razie telefonem plus lustrzanką, ale lustrzanką nie nagram, bo moja akurat nie nagrywa filmów. Albo nie wiem co robić, albo po prostu tak nie szaleć z tym, bo naprawdę takie sytuacje mogą czasami się skończyć gorzej, gdybym nie zapamiętała sobie tej trasy. No to taki po prostu z tego morał, już nie będę Wam tutaj dłużej przeszkadzać gadaniną. W każdym razie dobrze jest po prostu wrócić do takich tradycyjnych, staromodnych metod, jak po prostu mapa do ręki, gdzieś tam trasy metra, zapamiętywanie, orientacja w terenie i tyle.